Siemanko, to jest mój pierwszy odcinek na tym kanale i ten. I co ja będę tutaj robił na tym kanale? No, przede wszystkim będę tutaj grał, wykupiał się jakieś pranki, może spróbuję zrobić. Na razie nie mam kamerki, a dopiero mogę tylko tyle pokazać, bo nie wiem czemu, bo na tym kanale ja raczej nie chcę y, pokazywać twarzy, ale na moim TikToku raczej już tak. Zapraszam. Y, hmm, pod, linki w opisie, nie, i no i będę ogólnie w to grał. Ogólnie odcinki będą się czas, czasami będą różnie będą, ale najczęściej to o piętnastej, szesnastej, coś w tym stylu. I no i tylko to chciałem wam powiedzieć. Trzymajcie się i cześć. A, jeszcze zapomniałem, zasubskrybuj ten kanał i zalajkuj.